Ja pierdolę, to jest mocne.
Bardzo.
Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym wyzwaniu ostrości. Ja jestem Mike Van T.
A ja jestem Sunny Pete. Dzisiaj, no, wyzwanie naprawdę takie nietypowe, bo już dawno nie robiliśmy wyzwań łączonych.
No tak. Tak. Kumulacyjny.
Yy, powiem nawet więcej, że zdradzę już, że mamy aż sześć sosów tak naprawdę do przetestowania. Zdecydowaliśmy się to rozbić trzy. Po trzy sosy na jeden odcinek. Już śpieszę szybko z wytłumaczeniem. Właśnie postaramy się dzisiaj to szybko ogarnąć, właśnie specjalnie, żeby nie przedłużać, żeby było wiadomo, o co chodzi, ale też żeby to poszło bardzo szybko.
Tak. No.
Więc słuchajcie, sprawa jest taka, że niecały rok temu, od kiedy to nagrywamy, yy, przetestowaliśmy sos Razor. Konkretnie Trinidad Scorpion.
Trinidad.
Razor jest to polska firma, która tworzy sosy z Wrocławia, dokładnie.
Z Wrocławia.
I okazało się, że całkiem niedawno, od momentu jak to kręcimy oczywiście, yy, twórca tejże marki yy, dopiero zapoznał się z tą naszą recenzją i dostaliśmy bardzo miły kontakt yy, z propozycją, że można nam przesłać pozostałe sosy, które ma w ofercie.
Mhm.
Więc yy, ochoczo się zgodziliśmy <laughs> i sosy dostaliśmy.
Zgadza się.
Jak będziemy się, jak się, jak się zabieramy dzisiaj do tematu? Otóż, no wiadomo, losowanie, wyjątkowe okoliczności, więc losowanie nośników nie obowiązuje.
<laughs> No nie.
Konkretnie będziemy robić w spaghetti i na łyżce prosto do paszczu.
Na łyżeczce już tak.
I słuchajcie, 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 jaka jest dzisiaj nowina. Bo spaghetti nie będzie z piccolo. Nie, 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 nie.
Nie. Przy takiej ilości już nie chcieliśmy wydawać aż tyle pieniędzy na to.
Tak. Dokładnie. A że też niektórzy z was narzekali, że mamy robić na przykład swoje rzeczy, albo czemu znowu z piccolo, no to Mike zrobił swój, autorski.
No.
Zresztą już się zdarzało chyba przy okazji niektórych live'ów też już tworzyłeś swój makaron, więc nie jest to jakaś nowość, ale na, jako że nośnik taki pełnoprawny, studyjny, teraz na studyjnym wyzwaniu, to to jest naprawdę nowość.
<laughs> Tak, tak. Nie.
Okej, no to taki jest pierwszy sosik, który pójdzie na ruszt, czyli mango. Tak to wygląda. To jest skład, informacje, etykietka i generalnie kolor tutaj jest taki jasny, no jak to mango, jak najbardziej pasuje do właśnie nazwy. Kolor mango, konsystencja jaka jest, nie wiadomo w sumie nawet. No stały jest zupełnie. O, akurat się pokazało. No takie informacje o sosach właśnie są na tych etykietkach. Opisy pozostałych sosów z oferty. Okej, więc skład pierwszego, którego będziemy brać na ruszt, czyli mango, przedstawia się następująco.
No.
Składniki oczywiście mango, ocet jabłkowy, cukier trzcinowy, habanero, sok z cytryny, skrobia z tapioki.
Co?
Skrobia z tapioki. Czyli kruszone, sól, gorczyca, może zawierać śladowe ilości ziaren zbóż, orzechów, sezamu, selera. Okej, i od razu jak już tutaj mówimy o składzie, to może przeczytam jego opis w sumie. Razor Mango, nowoczesna odsłona klasycznego mango chutney.
Hmm.
Kuszące połączenie owocowej słodyczy, ostrości świeżej papryki habanero oraz kruszonego chili. Idealna fuzja pikantnej papryki i tropikalnego smaku zaskoczy Cię, dodając unikalnego charakteru każdemu daniu.
I on tutaj w skali ostrości jest cztery na dziesięć. Papryczki cztery na dziesięć. Okej, a tak wygląda medium spicy. Kolor czerwony, tak jak widać, stałe zupełnie. Tak jak w tamtym też w sumie nie widać pestek, nie widać żadnego mielenia, gładka konsystencja, gładka struktura tegoż sosu. Okej, medium spicy.
Medium.
Medium spicy, to jest. Skład. Pieczona papryka, habanero, mango, cukier trzcinowy, ocet jabłkowy, sól morska, przyprawy, gorczyca. Można zawierać śladowe ilości ziaren zbóż, orzechów, sezamu, selera. Opis przedstawia się jego następująco. Zdecydowana ostrość połączona z delikatnym aromatem pieczonej papryki. Pomoże podkreślić smak Twoich ulubionych potraw oraz nada im ognistej wyrazistości. Zachęcamy do samodzielnego eksperymentowania i życzymy udanej zabawy. No, na pewno będziemy eksperymentować.
Tak.
Yy, tak samo jak poprzedni, cztery papryczki na skali ostrości na dziesięć. A to jest kum, ten kum, kum, kumkat and naga, nawet nie wiem, czy dobrze to czytam, wybaczcie. Tu już widać pestki, tak jak widzicie, więc ten się wyróżnia, zdecydowanie widać pestki. Kolor jest taki, jak to, Majku, określiłeś, yy, brązowo jaki?
Pomarańczowy.
Pomarańczowo-brązowy, bądź brązowo-pomarańczowy, no jak to woli. No też konsystencja, no identyko stała. Okej, no i teraz ten kumquat and naga. Składniki. Kumkwat. A, kumkwat to się powinno czytać, przepraszam. Naga jolokia, piwo A I P A, woda, ocet jabłkowy, cukier kokosowy, szarlotka, przyprawy. Może zawierać śladowe ilości ziaren zbóż, orzechów, sezamu, selera. I słuchajcie, tutaj on już jest, z kolei już ma, przepra-, przepraszam, siedem, siedem tych papryczek w skali na dziesięć i ma dodatkowe informacje.
siedem na dziesięć.
Yy, ale najpierw przeczytam jego ogólnie jego yy, opis. Moc papryki Naga Jolokia połączona z nietuzinkowym smakiem owoców kumkwatu. Nie mam pojęcia, co to jest.
Też nie.
Karmy, przepraszam, intrygujący smak, którego zwieńczeniem jest delikatnie karmelowa nuta cukru kokosowego oraz goryczka piwa I P A. Sos świetnie pasuje do szerokiej gamy potraw.
Mm.
Ta, tart, tartinki z serem cheddar, grillowane białe mięso, ryż basmati z warzywami, czy nawet lody śmietankowe. To tylko część propozycji.
<laughs> Ja tylko wiem, to lody śmietankowe.
Jezu, co to są zadania? Ja, ja też.
<laughs> No.
No niestety, jesteśmy kulinarnie trochę niepełnosprytni, ale no.
Tak.
Wybaczcie. I dodatkowe informacje, bo tu już dodatkowe informacje ze względu na jego ostrość. Z uwagi na ostrość prosimy o świadome i rozsądne korzystanie z naszego sosu. Od momentu zakupu cała odpowiedzialność za jego spożycie i używanie przechodzi na nabywcę. I w ramce. Przechowywać w miejscu niedostępnym dla dzieci. Czyli można eksperymentować, ale raczej lepiej się nie bawić.
Hmm. Tak.
Okej, no to mamy wszystkie tutaj już opisane. Uff, trochę roboty z tym już było, trochę czuję się zmęczony. To zaczynamy właściwy test. Dobrze jesteśmy. No to pierwsze co zrobimy, to zabierzemy się do wrażenia zapachowe. Pierwszego tutaj, z kolei mango. Okej, bardzo ładnie udało się ściągnąć. Tą etykietę, tą etykietkę dodatkową też udało się fajnie ściągnąć, schodzi, więc naprawdę co do przygotowania, opakowania to trzeba naprawdę duży plus podać. Dobrze, to ja zabieram się za wrażenia zapachowe. Już czuję, że jest dobrze.
Hmm.
Mio... Kojarzy się z typowym jakimś dżemem. Miód czuję, bardziej czuję właśnie, najbardziej chyba czuję to mango właśnie, bo chyba miodu nie było w składzie.
O. A tam miodu nie ma chyba.
Ale jest taki bardzo słodki.
Przyjemny?
Cukier trzcinowy, super. Jak nie ostry sos po prostu. Ale idealnie mi się kojarzy z jakimś dżemem Łowicza czy coś takiego.
Przyjemny, rzeczywiście taki słodki, jak jakaś konfitura, no.
Mm. Mhm. Dokła- konfitura, dokładnie.
Dokładnie tak, jakaś konfitura, jakaś taka słodka. Też na pewno czuję ten e, hmm, ocet jabłkowy.
A to ja nie czuję.
To to jest trochę? No to jest takie właśnie. Ale też jakieś właśnie takie jakby bardzo mocny jakiś taki słodki, ten słodki zapach, nie?
Tak.
To jest, to jest jeden z naprawdę z lepszych zapachów.
Okej. To tak jak widzicie, mamy już gotowe spaghetti. No to ja dozuję, nie będziemy tutaj się, się już rozwodzić po całej.
No. Po całej, nie? Mhm.
No, wstrząsnę w sumie, żeby nie było.
Tak.
Zobaczyłem, jaką ma to konsystencję. W tej butelce nie chce, nie chciał się ruszać zupełnie. No, widzę, że wyjdzie dobrze. Ale nice.
Gładziutki i ładny.
Gładziutki, zmielony i perfekcyjnie wręcz.
Tak, ładna konsystencja.
Okej, makaron rozmieszany, no zabieramy się za jedzenie, czyli runda numer jeden. Lecimy. Smacznego.
Dziękuję.
Round one.
Mm. Poczułem słodycz w smaku.
Hej, no leciutka taka ostrość jest. Fajna.
Znaczy fajną słodycz poczułem w smaku, wiesz?
I sma- no słodycz jest, ale gdzieś tam w tle schowana.
A mocy to nie czuję, może lekką pikantność jak z keczupu jakiegoś.
Znaczy ja też, no.
No ale czuję bardzo fajny, słodki smak.
U mnie nie jest za bardzo w tle schowany. Przy tym spaghetti. Spaghetti wzięło górę.
Ostrość nie istnieje, nie, nie istnieje praktycznie.
To myślę, można polecić każdemu.
No tak.
Nawet dzieciom.
Zjedzone.
No zjedzone już jadłem przed Majkiem, ale za, jestem zajęty teraz gardłem. No wjechało mnie też pikanteria, ale mocna na gardle.
Mi lek...
Mocna.
No mi lekko, ale nie na, nie na gardło, nie?
I lekko na podniebienie wychodzi. Myślę, Majku, możemy od razu przejść do łyżeczki, chyba nawet bez żadnej przerwy. Nakładam na łyżeczki i lecimy, prawda?
Tak, no, no to...
Okej.
No.
Nie pokazaliśmy wcześniej, ale pokazujemy wam teraz. Mike wam pokazuje, ja wam pokazuję. Tak to generalnie wygląda. Takie pełne łyżeczki.
Mm. Przyjemnie.
Mhm. No to bez przerwy od razu.
No.
Lecimy. W takim razie życzę smacznego.
Round two.
Mm. Mm, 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 mm.
Mm, mm. Jak dżem jakiś słodki, fajny taki.
No, ale czuję ostrość teraz już.
Mm. Tak, jest, jeszcze jest przyjemna ostrość.
Kurde, trochę tak.
Smak zajebisty.
Ale kurde, tak dziwnie trochę coś w smaku, ta ostrość, ta ostrość teraz pozostała.
Ale smak jest mega.
Smak już wszedł, została ta ostrość.
Tak, tak, tak. Smak już krótko, na chwilę, ale jest naprawdę jak jakieś, mhm. jak jakieś powidła, dżem brzoskwiniowy, bardzo, bardzo dobre smakowo. Trochę język szczypie.
No mnie nawet bardzo szczypie. Znaczy powiem tak, no bardzo fajny smak, tylko trochę ta ostrość jakby nie współgra z tym smakiem. Ten, ten, ta ostrość nie zawiera się w tym smaku. To są dwa oddzielne jakby żywioły zupełnie. Tak bym to powiedział. No i taka moja główna uwaga, ale sam smak, no to o ja pierniczę.
No. No tak.
Tylko trzeba by go dużo przydozować w potrawę jakoś, żeby poczuć, żeby tym spaghetti praktycznie go nie czułem. Ale to jest, oj, jakie to jest dobre.
No. Bardzo dobre.
Super.
Mhm.
Dobrze, no to poczekajmy aż, nie wiem, zejdzie nam ostrość i zabieramy się na następny, no nie? No bo zdecydowanie, no jest, czuć coś, musimy odczekać, musimy odczekać.
Zgadza się.
I za chwileczkę do Was wracamy z następnym już Razorem na tapecie. Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy z powrotem. Teraz w jednym wejściu wszystko się odbędzie, myślę. No chyba, że ten będzie mocniejszy i nas zaskoczy.
Hm.
Ale nie wydaje mi się. Ale w każdym razie, jak widzicie, już mamy już przygotowany nośnik.
No.
Myślę, że uda nam się i zapach, i obydwie rundy zrobić bez żadnych ściemnień od razu w jednym ciągu.
Mhm.
Więc tak się postaramy to właśnie zrobić. Dobrze, lecimy z tym.
Też przyjemnie bardzo, słodko czuć. Mhm. Też ocet chyba ten mm, jabłkowy.
Mhm.
Mm, jak się nie mylę. No. Bardzo przyjemny też. Słodki zapach taki jakby wiśnie albo truskawki. Znaczy truskawki albo maliny. Coś takiego i ze słodyczą. Też bardzo przyjemnie.
Tak teraz wspomnę, że teraz zauważam, że są tutaj też pestki, których wcześniej nie zauważyłem.
No.
A mówiłem przy pokazywaniu, że są gładkie.
No.
A po wstrząsaniu one wyszły na wierzch, bo wcześniej na pewno ich nie było.
Dobra, ale co czujesz?
Ale zapach jest, kurde, taki dziwny, nieokreślony dla mnie. Inny. Nie jest taki od razu przyjemny, uderzający, słodki. Znaczy jest przyjemny, ale głównie jakbym czuł tą sól morską, powiem szczerze.
Sól czujesz? O.
No jakby to było...
Ja soli zapachu nie czuję.
Też się czuje jakaś słodkość, ale słabiej go czuję. Ten był intensywny, mango, a ten nie jest tak intensywny. Jest bardzo dyskretny, bym powiedział.
Mm.
O, zaczynam czuć tą jakby słodkość, tylko co ty powiedziałeś, jakąś truskawkę może, coś takiego, no nie?
Mm.
Owocową taką słodkość. Ciężko mi powiedzieć coś. Słabo go czuję, bardzo słabo go czuję ogólnie. Wygląda, jakby miał być bardzo zastany. Tutaj ma taką fakturę, że tak powiem, na górze, jakby miał w ogóle się nie ruszyć.
Mm.
No i tak jest.
<laughs>
Więc może to być teraz bardzo ryzykowne, drodzy widzowie.
No właśnie.
Jest to bardzo ryzykowne. Czekajcie, no chyba, chyba sobie, chyba sobie pozwolę zrobić tak.
<laughs> Za pół butelki na raz. To nic nie daje i tak. O, wychodzi. Uważaj.
Okej, no to mamy go rozmieszanego, tak samo jak tamten. No to życzę smacznego i jedziemy.
Round one.
Kurde, nie czuję go w ogóle.
Też nie.
Znowu czuję taką symboliczną pikantność. Ostrość? Nie, raczej pikantność. No czuję, że jest jakaś tam moc, czy moc. No podobnie jak w tym mango.
To nie, to ja nic nie czuję na razie zupełnie.
Nie no, czuję zdecydowanie, że jest moc. I dalej jem, tym bardziej się zwiększa nawet trochę. No, zjedzone. I powiem tak, że no czuję, że coś tam daje. W podobnej skali jak...
Ja teraz na końcu dopiero.
W podobnej, w podobnej skali u mnie jak mango.
Lekką pikantność. U mnie trochę niżej.
Mhm.
No.
Ale smaku nic, zero.
Tak.
Smaku przechodzimy od razu do łyżeczki, bo cholera.
No.
Trzeba sprawdzić, co jest z tym smakiem. Okej, no to lecimy bez, bez zbędnego przerywania, lecimy.
Tak.
Szybciutko tutaj, dobra, ja nałożę. Może być to trudne.
Ja już raczej nie.
Ło, kurde mol.
Raczej widzę, proste już było.
<laughs> Zbyt proste. Za proste.
<laughs> Marnotrawstwo sosu.
Nie wkurzaj mnie. Dobra, tak to się prezentuje. Czerwień, mocna czerwień.
Bardzo krwista.
No jestem bardzo ciekaw, co to będzie w smaku, bo w spaghetti nie czułem nic, więc zaraz tą ciekawość zaspokoję bardzo chętnie.
No. Pewnie.
No to życzę smacznego mimo wszystko.
Mhm.
Round two.
Mm.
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 Słodki jakiś taki, przyjemny, taki marchwiowy taki trochę, jakby.
Taki dziwny. Przyjemny, ale dziwny.
Nieokreślony taki dosyć, trochę taki karmelowy, trochę taki karmelowo-marchwiowy, trochę taki,
Mm. Marchew może się zgodzę, karmelu nie czuję w ogóle.
trochę goryczka papryk lekko wchodzi już na samym końcu z tą ostrością.
Mm, nie, tutaj też aż tak nie.
Mm.
Rozlewa mi się ostrość po języku i gardle.
No i też minimalna, ale z minimalną goryczką papryk. A ostrość mówię, taka według mnie taka trochę jak takie, jak kandyzowane mleko, czy coś takie słodkie, lekko.
Ale słabszy jest niż ten mango. A no masz rację, w sumie fakt, najbliżej do tego. Mleko kandyzowane, tak, to jest dobre skojarzenie. Nie do końca, że w stu procentach tak, ale gdzieś w tym kierunku.
No. Aj, a trochę boli bardziej chyba. Bo język to mnie bardziej szczypie.
Ty wiesz, teraz też mnie zaczął, jak to powiedziałeś, i w gardło też zaczyna spływać. Tej, początkowo wrażenie na, w ustach był... Ej, ale zaczyna wygryzać język!
Język, strasznie czubek języka.
Mi cały.
O nie, czubek.
Na bokach nawet, ba-, cały, ale najbardziej na bokach.
O nie, czubek języka.
Chyba zależy, wiesz, tak tam przymielił w ustach. Uuu.
Mmm.
O, wow, wow.
Troszkę bolesne.
Tej, początko, początkowe wrażenie było takie, że będzie słabszy od tego mango i to nawet znacznie, przynajmniej u mnie, a teraz go przebił.
Właśnie. No.
<laughs> Ciekawa sprawa.
No, mocniejszy jest. Ale utrzymuje mi się taki przyjemny posmak jeszcze, taki właśnie taki, mówię takiego.
No. Znaczy... Ja tej nuty, której powiedziałeś, że wyszła ci potem nuta papryk, to ja tego nie poczułem.
No.
Nie ma, w tym nie ma czegoś takiego, jak było w tym mango, że mm, ostrość zupełnie nie grała z tym smakiem, a tutaj jakby bardziej współpracuje ta ostrość.
Mm.
Może dlatego, że ona się później wyłoniła właśnie.
Mm.
No ta ostrość na języku jakby utrzymuje się raczej, ale czuję jakby troszeczkę po bardzo pomału, ale maleje.
No jest moje na czubek języka.
Więc w związku z tym, że... <laughs> Nie, to ja zdecydowanie tutaj na bokach.
Mm.
W związku z tym, że właśnie się dzisiaj bardzo śpieszymy, żeby to wszystko właśnie dla was załatwić na jednym filmie, to już nie będziemy zbytnio tutaj przedłużać, bo też tutaj raczej no, się nic nie zmieni.
Nie.
A już powiedzieliśmy raczej wszystko, co tutaj będzie do powiedzenia w tym temacie.
Tak.
Więc już się tutaj myślimy i zabieramy za ostatni sosik. Okej, dobrze, tak jak widzicie, yy, trzeci sosik, sosik trzeci i będzie tak samo jak przed chwileczką z tym poprzednim, czyli postaram się wszystko w jednym ciągu zrobić.
Tak.
Więc pierw wrażenia zapachowe.
Dokładnie tak.
Wow! Znaczy, ciekawy zapach, oryginalny. Tu czuję marchew, jak w mordę szczelił.
Ale go wgniotło.
Marchew, to jest taki soczek owocowy, sok owocowo-marchwiowy. Taki zapach, jak w soku owocowo-marchwiowym.
Kubuś? Kubuś?
Na przykład Kubuś w sumie, why not? Może być, że Kubuś. No jak Kubuś pachnie?
<laughs>
No przecież no.
No kurde.
Jak Kuba mówisz.
Jak kubuś. Pachnie jak kubuś. Owocowo-marchwiowy.
Rzeczywiście surowa marchew na pierwszym planie się wybija taka. Potem też taki yy, też taki słodki klimat. Nie wiem, czy to, czy też tutaj jest um, tak, ocet jabłkowy. Ale, tak.
Ocet jabłkowy.
Ale rzeczywiście pierwsza taka marchew, trochę to właśnie to ocet jabłkowy. Też kubuś taki. No tak, dokładnie.
Kubuś.
Coś takiego jak kubuś, jakiś taki marchwiowo-bananowo-jabłkowy.
No, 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 no. Czy bananów to ja tutaj aż nie ten, ale...
Mniej więcej podobny ma smak właśnie taki jak kubuś, jakiś marchwiowo-jabłkowo-bananowy.
Aha. Dobra, no to dozujemy go ten. No ja jestem ciekaw. I on ma być ostrzej.
Trzy, wszystkie trzy mają takie fajne, słodkie zapachy.
No właśnie, ja teraz jestem ciekaw, jak on wypadnie.
A ten no ma już taki spetardowany dosyć prawie.
Yy... No właśnie, to chciałem być, jestem ciekaw, jak on wypadnie, bo pachnie tak ładnie jak tamte. A ma być już spetardowany, jak to Maj określił. Okej, no to rozmieszane. Możemy się zajadać. Życzę smacznego.
Dziękuję.
Round one.
Hmm, czuję też taki taki...
Coś czuję, ale cholera symbolicznie. Podobnie jakaś tam się ostrość wyłania. Początkowo jak w tamtych poprzednich dwóch mniej więcej, ale już wychodzi mocniej.
Nie, ostrość czuję. To taki... Taki smak trochę...
O, wyczułem. Tutaj wyczułem ten, wyczułem tą owocowość.
Taki... No też właśnie to. Owocowość, ale z klimatem paprykowym.
Hmm. Ała, to się parzy w skórę. Ała!
Ale zdecydowanie jest mocniejsze, jak już szyję. Czuję to. Bo już lekko nawet taka, też nawet goryczka minimalna, taka paprykowa.
No. Teraz to poczu- tej, poczułem teraz. Poczułem to teraz.
Z, z, z tą słodkością też idzie taka lekka, lekki taka gorycz papryki.
Hmm.
Czuję to zabarwienie marchwi, jak jem.
A momentami, jak już nie mam nic w ustach, to ono się wyłania. Jak się je, to górę ma zdecydowanie spaghetti. Wow!
Ale jest ostrzejsze.
Mhm. Dobra, ja już skończyłem i powiem teraz, że jak mi teraz atakuje język i gardło, to jest masakra. Tu coś mi się stało w tym miejscu nad ustami, tak mnie parzy, że ja to szaleję.
Ja czuję na czubkę języka, nie wiem, co tam też się u mnie coś stało na czubku języka, ale...
Język u mnie w miarę okej, gardło. Mocno gardło. Jak po łyżeczce tamtych. A to ze spaghetti. No jest moc, powiem wam, że...
Dobra. Ja zdecydowanie. Czuję na języku to. To z łyżki będzie mhm. wymagające raczej chyba.
Mhm.
Może my źle robimy, że my bierzemy najmocniejsze sosy, bo, bo tam cierpi smak, a tutaj w tych słabszych to kurde smak jest rewelka, nie?
Mhm. Mhm. No. Może trzeba się skupić na tych słabszych rzeczywiście.
No.
Wiesz, no zależało też, żeby pokazywać też nieco moc.
No. No.
Ale już tyle żeśmy mocy zaliczyli na tej serii, na tej serii, że myślę, że czas najwyższy już naprawdę się skupiać na smaku. No jest mocny, powiem wam, ale dobra, na szczęście już się stabilizuje, ale to co czuję tu, w tym miejscu jakoś ten sos mnie poparzył, w trakcie jedzenia to była masakra.
No.
To musiałem chusteczką sobie wycierać, żeby załagodzić.
Ja mówię język. Język, nie? Głównie język.
Skórę, na skórę on naprawdę dosyć poważnie zadziałał.
Język i kąciki ust.
Więc to jest naprawdę konkretny, Konkretnie wypala. To nic, to przechodzimy, wiecie co, tutaj zaraz yy, musimy chwilę tutaj poczekać, tutaj akurat tu będzie ściemnieć, nie?
No. Tak.
Nie zrobimy tego w jednym ciągu, no musimy tutaj poczekać z tym, bo tu musi, musi jednak, muszą jednak usta odpocząć.
Tak, tu musi być cool down.
Yy, więc widzimy się za chwileczkę na łyżeczce.
Język.
Okej, jesteśmy po przerwie, no po przerwie trochę posiedzieliśmy, odczekaliśmy, aż wszystko minie.
Tak.
Żeby mieć pewność, że dobrze teraz go wycenimy, no to
Tak. Jesteśmy jak świeżi ludzie nowi, jakbyśmy dopiero co przyszli do studia.
no coś w ten deseń.
Przynajmniej tak jak ja się czuję.
Tak to wygląda.
Mało.
Dobra, no to chyba troszeczkę nas przypiekł, więc może tak dla asekuracyjnie powiem, może chluśniem, aby nie uśniem, więc chluśniem, aby nie uśnieć.
Round two.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm.
Mm.
What the f... Na początku...
<laughs> Na początku taka słodkość marchewkowa.
No fajny, jakby Kubusia pił właśnie. Fajna marchewkowa słodkość, ale
Na początku. A teraz chodzi taka paprykowy smak taki.
jeszcze... <coughs> Ale zanim jeszcze to... To było nie, że znikło, tylko ta marchewkowość zaczęła schodzić i zaczęła wchodzić ta ostrość na to zaczęła nachodzić.
A, nie, to z... nakryła go lekko.
Nie, że znikła, jak na przykład w mango, że słodkość znikła, od razu weszła ostrość.
No, nie.
One, one się wymieniły.
Ajajaj. To jest to ostre.
Czkawka.
Jest ostre. A, język ale pali. O kurde. A, pie, szczypie język.
Gardło atakuje. Język też.
Piecze. Czkawka piecze. Ostre jest.
Ty rozkręca się na tym języku.
U mnie też i ostre to jest.
Ja pierdolę, to jest mocne.
Bardzo.
Do spaghetti to jeszcze szło przeżyć, ale tutaj to to jest jakaś...
O kurde.
Muszę, no. <laughs> Tej no zaskoczył. Nie spodziewałem się aż tak.
Takie mocy też nie.
Ale tutaj wypala język coraz mocniej.
To z butów wyrywa.
Wow. Język najbardziej. Czuję, że gardło dostaje też, ale na języku to robi taką robotę, że nie wiem. Na to gardło nie zwracam uwagi.
No język masakra, no. Język masakra, strzałka. Oh.
Nie, jednak. Jednak to był jak najbardziej dobry krok, żeby podzielić to wyzwanie na pół.
Ta. Da. Najmocniejszy z tych sześciu.
Oh.
Oh. Ładnie kasuje.
No. What the fuck?
Niezły rzeźnik.
Oh. Wow.
Ech. Pali kurde epi- epicko.
Tak najbardziej chyba go można go polecić z potrawami raczej.
To, to.
Bo sam no przecież to, to, to jest po prostu... Ale mi się śliny zebrało w ustach.
Powiem ci, Razor chyba ma najmocniejsze naturalne sosy, nie?
Oh.
No to są hardkory.
No.
To są hardkory.
What the fuck? No to jest srogie.
Bardzo.
O panie.
Ach, czkawka mi nie chce przejść.
No mi przeszła, ale... Co się dzieje na języku, to to jest... Oczy mi się jakiś czas temu załzawiły, zapomniałem powiedzieć.
Ach.
<coughs>
No nie spodziewałem się takiej mocy.
Też nie. Jeszcze to ma fajny smak, no.
To, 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 to szczerzenie to jest chyba adekwatne.
No, jak najbardziej.
No tak, smak jest właśnie okej.
To jest najśmieszniejsze. I wchodzi na brzuch.
No.
O, w mordę wchodzi na brzuch. Ach.
No.
O, fala gorąca na brzuchu. Fala gorąca, i taka konkretna. Uszy mi się zaczęły zatykać właśnie.
U mnie też, brzuch też.
Nie ma co przedłużać, najbardziej ekspresyjne efekty już były widoczne.
Tak.
Tu będziemy dochodzić do siebie, podliczać średnie, myśleć, co tu o nich opowiedzieć na wyzwaniu, no bo będzie co myśleć, bo aż trzy sosy naraz musimy, o, musimy o trzech sosach opowiedzieć, więc to będzie nie taka pierwszyzna.
O. Tak.
Więc i widzimy się za sekundę, mamy za nieco dłuższe ileś tam sekund, na podsumowaniu.
No.
Jesteśmy na podsumowaniu. Troszeczkę już zmęczeni, no bo jednak trzy sosy to tak naprawdę jakbyśmy robili trzy wyzwania na raz. Ale już kończymy. Mamy nadzieję, że w miarę szybko to powiemy. E, więc zaczynam ja. Pierwszy na ogień Razor, no to wiadomo mango. E, zapach cztery i pół. Smak cztery i pół. Ostrość dwa.
No, u mnie są identyczne oceny do samego. To jest zapach cztery i pół, smak cztery i pół i ostrość dwa.
Tak jest. No to yy, podsumowanie moich ocen wychodzi średnia trzy przecinek siedem.
Po moich jest to też trzy przecinek siedem.
Więc średnia ocena końcowa to trzy przecinek siedem.
trzy przecinek siedem.
Wow. Dobra, to teraz bierzemy się za medium yy, spicy.
Tak.
Yy, więc zapach trzy i pół, smak trzy i pół, ostrość trzy.
No, u mnie są oceny wyższe do samego. To jest tak, zapach cztery, smak cztery, ostrość trzy.
Dobrze, po podsumowaniu moich ocen wychodzi średnia trzy przecinek trzy.
Po moich jest to trzy przecinek siedem masz.
No więc średnia ocena końcowa to trzy przecinek pięć.
trzy przecinek pięć.
Wow. Hmm.
Tak.
Dobra, i bierzemy na tapetę ostatniego, czyli kumkwat i naga.
No.
Zapach cztery, smak trzy i pół, ostrość cztery.
No, u mnie oceny są znowu wyższe niż u samego. To jest zapach cztery i pół, smak cztery i ostrość cztery.
O kurczę, to chyba już drodzy widzowie widzicie, jakie tu będą, jaka tu będzie punktacja.
O. Tak.
Słuchajcie tego, bo to będzie chyba wybitne. Znaczy mam nadzieję, że wybitne, ale, ale robimy napięcie.
Tak, w średniej tak. No.
Yy, więc w podsumowaniu moich ocen średnia jest trzy przecinek osiem.
Po moich jest to średnia najwyższa w historii, takiej nie było. Jest to cztery przecinek dwa.
Wow! Ale po podsumowaniu naszych ocen wychodzi nam średnia cztery przecinek zero.
cztery przecinek zero.
No to i tak to, to jest.
To jest rekord.
O kurde.
Żaden sos jeszcze nie miał przy takiej średniej.
Ja się kręcę. To jest historyczny moment. Już teraz chciałby się to omówić, bo to jest...
No.
O ja pierniczę, ale...
No właśnie.
Ale za podsumowanie. Podsumowanie od tego jest. Teraz yy, wchodzi właśnie ranking. I zajmujemy się rankingiem. No, trzy sosy wejdą naraz, więc, więc będziemy mieć tutaj trochę roboty. Lecimy.
Okej. No to lecimy sosy ekstremalne. Tam widzicie, przewodzi Grim Reaper Affliction. Sosy bardzo ostre. Tu przewodzi Dave's Ultimate. I tutaj się zatrzymamy, bo tutaj jest nasz pierwszy sos już.
Tak jest. Pierwszym Razorem, który się pojawi w rankingu, będzie Kumquat and Naga. Ponieważ on jest najmocniejszy zdecydowanie, wyceniliśmy go na siedemdziesiąt pięć tysięcy. W związku z czym zajmuje lokatę numer dwadzieścia cztery.
No i tak się prezentuje ta część rankingu. Schodzimy piętro niżej, sosy ostre. Tam przewodzi Wanza i tutaj się zatrzymamy ponownie.
Razora Medium Spicy wyceniliśmy na dwadzieścia dwa tysiące. W związku z czym ma remis z dwoma sosami, czyli Union of Fire i z Fiendfire'em. No więc walka na średnie jest. No i oczywiście tutaj Ross deklasowuje, nie wiem czy jest takie słowo, ale to właśnie robi, e, przeciwników.
No.
E, zajmuje w takim wypadku pozycję numer sześćdziesiąt jeden.
Okej. I znów schodzimy piętro niżej, sosy pikantne, tam przewodzi Tabasco sto pięćdziesiąt Anniversary i tutaj się zatrzymamy.
Ostatnim Razorem wchodzącym w ranking będzie Mango. On został wyceniony na szesnaście tysięcy. Yy, ma w tym momencie remis z Devon Chili Man Death at the Crimson Altar. No i wygrywa średnio. No, siedemdziesiąta lokata zostaje przez niego zajęta.
No i na końcu sosy łagodne, tam jest Dziki Bill Jalapeno.
Tak jest. No i tak się właśnie prezentuje ranking.
Co?
Ranking znika. No po prostu smakowo wszystkie te sosidła robią taką robotę, że to jest po prostu coś niesamowitego.
Tak.
I najbardziej na tym zyskuje ostatni, czyli Kumquat Naga, bo jest bardzo mocny.
Tak. No i jeszcze bardzo smaczny, nie?
A smakowo nie, a smakowo nie ustępuje naprawdę tym tutaj poprzednikom, które, no wiadomo, bo jeśli jest łagodny, to wiadomo, że może być i smaczny, no takie raczej panuje przekonanie, a tutaj Razor wszedł i powiedział nie, <laughs> nie.
No. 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 No.
I Kumkwatem pokazuje, Kumkwatem i Nagą pokazuje, że jest zupełnie, że może być zupełnie inaczej.
Że, że, że można stworzyć sos bardzo mocny i jeszcze smaczny, nie?
Tak. Mogę tylko powiedzieć tak, każdy z nich polecam, powiem tak i
No, tylko że mówię, według mnie Razor Mango i Razor Kumquat zasługują na znaczek rekomendacji, nie?
no to im dla nich właśnie tutaj znaczek rekomendacji się pojawia, dla Kumkwata i dla Mango, yy, bo
No.
No bo zasługują na to po prostu, jeśli chodzi o, o proporcje smaku i ostrości.
Tak. Tak.
Okej, no to tyle jeśli chodzi o podsumowanie. Jeśli podobał wam się ten film, to zostawcie lajka, łapkę w górę. Jeśli wam się jeszcze bardziej podobał, to zasubskrybujcie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zaznaczcie powiadomienia, żeby otrzymywać powiadomienia. Dzwoneczek zaznaczcie, żeby otrzymywać powiadomienia.
<laughs>
<laughs> Ale sens zachowałem. I jeśli wam się w ogóle jeszcze bardzo, bardzo podobał, jeszcze bardziej podobał, to udostępnijcie film dalej.
Tak, i napiszę coś miłego w komentarzach.
Tak jest, dobrze. Więc ja jestem Sanepid.
Ja jestem Mike Van T, niezmienny.
Tak jest. I to był test Razorów Mango, Medium Spicy, Kumquat and Naga.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo wszystkim za uwagę. Widzimy się wkrótce, właśnie jak powiedziałem, w kolejnej części oraz na naszych live'ach, recenzjach i naszych szalonych produkcjach. See ya!
No, trzymajcie się. Strasznie nieprzyjemny, ale ostry jakiś. Że ostrzejszy chyba tabasco habanero nawet.
Na języku jest ostrość i na gardło teraz schodzi.
No.
Powiem wam, nie no, to jest moc. Boli, kurde, jak bardziej ten przełyk zaczyna boleć.
No mnie też.
Ale tam też jest dobre, no jest rzeczywiście chyba mocniejszy.
Tak. Mocniejszy jest, mocniejszy jest.
Pali w usta.
Ale też to nie jest jakieś zabijaka.